W ubiegłym tygodniu w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Jugowie zaprezentowano fabrycznie nowy samochód strażacki marki Renault.
Został zakupiony w ramach projektu Razem Bezpieczniej. Współfinansowany był ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu Interreg 5A Republika Polska-Czeska. Projekt ten jest realizowany przez gminę Nowa Ruda w partnerstwie z gminą miejską Nowa Ruda oraz miastem Bromov. Dzięki realizacji projektu jednostki ochotniczych straży pożarnych naszych wszystkich trzech partnerów zostaną wyposażone nie tylko w wozy strażackie, ale i sprzęt niezbędny do usuwania zagrożeń chemicznych, również minimalizowania ryzyka powodzi i to właśnie będzie dotyczyło gminy Nowa Ruda. Ze strony miasta sprzęt do gaszenia rozległych pożarów typu lasy, zalesienia, zadrzewienia, a interwencje w trudno dostępnych obszarach górskich bierze na siebie miasto Bromov.
To jest szósty już pojazd nowy, który udało nam się zakupić na teren gminy Nowa Ruda. Nowe samochody trafiły wcześniej do OSP Włodowice, do OSP Wolibórz, do OSP Bożków, do OSP Sokolec. Samochód po takim dużym remoncie mamy też w OSP Nowa Wieś Kłodzka. Także cały czas zwiększamy tabor, wymieniamy na nowy. Ten tabor był bardzo mocno zużyty, duże koszty ponosiliśmy remontów tych starych samochodów, a tutaj wiadomo, nowy samochód na gwarancji i na pewno jest niezawodny i niesie pomoc na terenie gminy Nowa Ruda.
Poprzednie wyjazdy z poprzedniego roku pokazują, samochód był bardzo potrzebny, bo mieliśmy najwięcej wyjazdów, jeśli chodzi o jednostki gminne. Samochód na wyposażeniu ma marsz oświetleniowy firmy Fireco z dwiema najaśnicami, armatkę wodno-pianową na dachu, wyciągarkę o udźwigu 10 ton, stały napęd na 4 koła, moc silnika 286 koni, pojemność zbiornika na wodę to jest 3000 litrów, pojemność zbiornika na środek pianotwórczy 300 litrów.
Projekt nasz uzyskał dofinansowanie o łącznej kwocie ponad 503 tysiące euro. W tym gmina Nowa Ruda otrzymała dofinansowanie w wysokości 217 tysięcy euro. Projekt realizowany przez gminę Nowa Ruda składa się jak gdyby z dwóch części, czyli w pierwszej zakup samochodu. Kosztował on ponad 804 tysiące, w tym ogromne dofinansowanie zewnętrzne, bo 85% właśnie ze środków Interreg 5A. Natomiast druga część to będzie doposażenie naszych jednostek i te zakupy dokonamy w niedługim czasie. Samochód musieliśmy skierować do jednostki OSP Jugów, ponieważ był on dedykowany jednostkom w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. I samochód, który jednostka z Jugowa posiada w tej chwili, przekażemy kolejnej jednostce.
Projekt umożliwi także wzmocnienie współpracy transgranicznej. Strażacy z jednostek ochotniczych straży pożarnych zlokalizowanych na terenie partnerów będą mogli wziąć udział w specjalistycznych szkoleniach, a wszystkie działania projektowe zostaną uwieńczone wspólną konferencją i podpisaniem porozumienia o powstaniu lokalnego systemu współpracy polskich i czeskich jednostek ochotniczych straży pożarnych.